W kolejnym odcinku kariery zawodnika Taylora Cartera na moim kanale. Zagramy sobie przeciwko Florida Panthers. Ostatnio niestety bez żadnych punktów. To był ogólnie taki mecz, w którym niewiele się działo po tym naprawdę świetnym naszym występie. Ale liczę na to, że uda nam się tutaj po prostu, wiecie, powalczyć o kolejne punkty, może bramkę, zagrać dobry mecz z Floridą. Florida. Mniejsza z tym, aktualny mistrz, więc gramy z mistrzem, więc łatwo nie będzie, ale dobra. Zagrałbyś mi kontrolę, ale oczywiście, że mi nie zagrasz. Bad call, ja ci zrobię zaraz bad calla. Dobra, w ostatnim meczu też dużo kar chyba było. Czy to nie ten mecz? A miałem się pobić, ale nawet mi to nie wyszło. To był taki beznadziejny mecz. Dobra, Gaudreau, Gaudreau. Do kogo ty, Gaudreau, to grasz? Dobre podanie. Dawaj, Gaudreau. Ale tu chciałem podać. Ale chciałem podać. Zostaw mnie. No, straciłem głupio krążek. Na razie jest lipa, bo jest lipa. No, ja <laughs> mam 70 overalla, no nie oczekujcie ode mnie. Ja sam oczywiście nie oczekuję, że będę grał. Ale tu od razu podanie do Gaudreau. Co? Aha, nic, myślałem, że coś się stało. No i dobra, no. Tutaj porównanie. Dwie bramki, 4 asysty mam. 6 asyst. Na ostatnim meczu była asysta, dobra, chociaż tyle było. Ale no ogólnie te mecze jakie mogą być, to ci, no wiecie, nie będzie na razie nic niesamowitych moich spotkań. Może będą. Tak samo mówiłem o tym meczu, gdzie strzeliłem dwie bramki, więc prawo skrzydłowy, dobra. Powalczymy, a nie powalczymy. No lipa, panowie, ja chcę pograć, a mi nawet nie dajcie grać. Na, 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 na. Ale tutaj poszedł sobie. Dawaj, Foligno. Już pewnie nie mam siły, ale biegnę. Co? Ech, Jezus Maria, to nie ma co komentować wam powiem nawet w tym meczu, bo jest lipa, nuda. Nawet podać nie umiem. No, gramy z najlepszą drużyną, jakby nie powiedzieć, bo mistrz to najlepsza, co nie? Komentarz usypiający. Dobra, zagramy sobie. Gaudreau, Gaudreau. Nie. Lipa, no na razie jest jedna wielka lipa. Nawet żadnego uderzenia. Na razie będę zastanawiał nad zmianą, wiecie, pomimo tego, że jeszcze te dwie bramki, dwie asysty w jednym meczu miałem, to na razie będę zastanawiał nad zmniejszeniem sobie poziomu trudności, bo żeby coś było też na tych odcinkach, wiecie, no nie chcę, żeby była nuda, że gram kolejny mecz, nic się nie dzieje, tylko chciałem jakieś uderzenia, coś, no też nie jestem prosem w tej grze, więc nie oczekuję, że będę mistrzem.
Dobra, jedziemy. Uhuhu. Uderzyłem sobie. Prawie gol. Prawie gol. No ale tak wiecie, chociaż żeby sobie kreować tę sytuację, móc uderzyć na bramkę. Uderzyć na bramkę, tak na spokojnie, porobić jakieś sytuacje. Nad tym się bardzo zastanawiam, że zmniejszyć może ten poziom, może zagramy 10 spotkań, wtedy zobaczymy, może zmniejszyć ten poziom trudności, by, wiecie, coś się też działo, jakieś bramki, asysty, jakieś uderzenia na mecz, bo na razie widać. No mam 70 overalla, wiecie, jakby mi wzrósł overall, to ja też oczywiście pójdę sobie z poziomem trudności do góry, bez jakichś tam większych tych, ale na razie może tak właśnie zacząć, żeby coś się działo. Na razie bym miał w kole co mecz strzelać. Znaczy nie będę strzelał, bo ja nie mam uderzeń w ogóle. Oj, mi tu uderzasz, co? Ładnie, nieładnie. No to jest najgorsze to, że mój zawodnik nie umie nawet walczyć. Hita walnąć. Nie wiem, od czego to zależy. No nuda, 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 nuda. No. Dlatego chcę trochę urozmaicić. Ale tu podanie. Dawaj, Gudro. Jezus, nie umiem. Urozmaicić trochę tą karierę, wiecie. Żeby sobie tworzyć właśnie, żeby mieć jakieś akcje w meczu. Jest bramka! Tak jest, ponarzekaj Kostucha, ponarzekaj strzel gola, co nie? To jest twoje ulubione. Tylu kartę, strzela gola. Więc no, tutaj trochę krążek otrzymałem, trochę się posępiłem. No i uderzyłem gola. Dobre uderzenie, pyk. No i pokonałem Bobrowskiego. Więc naprawdę ładnie tutaj. Będzie za pleców? Nie, myślałem, że będzie za pleców. Mamy bramkę. Więc mnie to cieszy. Więc spoko. Jest kolejna bramka. Więc może tak nie jest tą źle, Kostucha. Może po prostu jak my sytuację strzelisz, to będzie gol. A może, kij wie. No bo zobaczymy po 10 spotkaniach, no. Najwyżej sobie zagram jakiś mecz po prostu na niższym poziomie trudności i zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Jeśli będzie za łatwo, będę tam na przykład za dobrze grał, no to oczywiście zmniejszę. No i asysta. Ja muszę więcej... Wiem, wiadomo, to nie będzie się dobrze oglądało, ale ja muszę więcej narzekać na grę, żeby od razu mamy gola i asystę. Tak było w ostatnim meczu, gdzie zagrałem najlepiej, więc ja mam 8 punktów. Jestem najlepszym punktującym zespołu. Ja pitole, mam tytuł odcinka. No chyba, że coś się stanie, no i prowadzimy. Prowadzimy! Sam Bennett, uwielbiam cię, chłopie, ale...
No jest, biją mnie. Lecimy, Foligno nic nie zrobi, bo to jest pokraka hitowa. 2-1. Prowadzimy z Florida Panthers. Panthers do domu. Aha, ten mnie poda mi teraz. Co za typ? Pazerny, Faber. A tam hita walnąłem. Dobra, robimy powtórkę. A czemu nie uderzyłem? Źle przytrzymałem monolog. Uj, dobre, dobre uderzenie. I tak bum. No niestety się nie udało. Dobra, long shift, więc schodzimy. Już mnie ten mecz cieszy. Mam gola, mam asystę, jestem happy. I'm so happy. Tu, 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 tu. No i prowadzimy nadal 2-1 z Florida Panthers. Ja się na lotowisku i... O Jezus, ale tam hit. Piękne te hity są. Kontuzja. Ależ uderzył go Foligno, aż Ekblad dostał kontuzji, doznał. Więc to tak niemiło trochę. Nie życzę nikomu kontuzji. Jesteśmy najlepsi. I teraz do Gaudreau. Co mnie tu? Dawaj Gaudreau. No oczywiście, że nic nie zrobicie. Chciałem go uderzyć, nawet go uderzyłem, ale... To dziwnie brzmi, chcę go uderzyć, ja wiem, ale... Offside. Tak jest. Spaliłeś, Tkaczuk. Matthew Tkaczak, Tkaczuk. Ja nie wiem, to się tak czasami dziwnie mówi to imię, nazwisko. Nie mówię dziwnie. Może się nie mówi, ale... Tak mi się wydaje. No i co? Jest pozytywnie. Czas na trzecią tercję. Prowadzimy 2-1 po golu i asyście Taylora Cartera, więc jestem najlepszym <laughs> zawodnikiem w tym meczu po mojej stronie. No i prowadzimy 3-1. Matthew Boldy strzela gola. Na razie ten sezon jest dobry na początku. Wyjdzie na to, że gram na pro i dlatego moja drużyna wszystko wygrywa. Jeszcze wygram Puchar Stanleya, mając najlepszy bilans w historii sezonu zasadniczego. Ale no, zobaczymy, co to będzie. Dobra, Carter, zagraj do Gaudreau. Świetne podanie. I do Foligno. Nie ma. Ależ to by było. Wycofajmy ten krążek. Ależ to było fajne. Gaudreau, nieudane podanie, gdzie jest krążek? Aj, mogłem go zabrać. Myślałem, że Foligno go zabierze. Poda jakoś. Rodriguez. Dobra, mamy dużo miejsca, ale jestem bardzo wolny. Holuj krążek. Dobre podanie, Gaudreau. Niestety nie ma gola. Czemu mam wchodzić? Dobrze mi się gra. Czemu mam schodzić? Czemu mi zabieracie?
Ach, 15, 13 do końca, 30 do końca, czy do jednego. Zaraz się okaże. Na pewno jakieś gole będą. 4-2. A, już nie zagraliśmy w tym meczu. No to miłe. Bardzo miło. Dzięki trenerze za brak gry już. Gol i asysta w tym meczu, ale no myślałem, że jeszcze coś sobie zagramy. A tu jednak nie. Ech, to jest lipa. Naprawdę lipa. Wielka lipa. No ale gola asystę mamy, co mnie bardzo cieszy.
A lot of early encouragement on the phones we've heard already so far this season. John in High River, what's your assessment?
I tutaj statystyki
Well, count me in as one of the optimistic ones because that was a great performance by our rookie.
tego meczu. 59 plus trenera, 4 strzały, gol asysta.
Yeah, no, I think that you look at what we've seen so far.
Skip segment, skip segment. Gdzie jestem najlepszym w ogóle punktującym?
All right, lots of wild happenings on the ice tonight.
Co ja tu mam?
Let's take a look.
Musi to tak gadać. Jestem najlepszym punktującym drużyny. Więc to mnie bardzo cieszy. To tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję. Na razie, piąteczka.